Parametry pracy pompy ciepła Sprsun. Zobaczymy, ile pobiera w dzisiejszym dniu. O, zero przecinek dziewięćdziesiąt sześć kilowatogodziny. A jest, słuchajcie, na zasilaniu trzydzieści siedem i pół, a trzydzieści dwa na powrocie. Zmieniłem ustawienia i zaczęła mi pompa w końcu modelować pompką obiegową P W M. Mam teraz trzydzieści siedem procent pompki obiegowej i wentylator jest czterysta pięć R P M-ów i R P S-y ustawione są na trzydzieści przecinek dwa. Oczywiście to jest bez pomp obiegowych. Trzeba doliczyć gdzieś sto kilowatów, sto watów, nie kilowatów, o tak powiem, gdzieś koło jednego kilowata pobiera na godzinę. A temperatura, słuchajcie, jak już mówiłem, jest ustawiona trzydzieści cztery na zasi-, na zasilanie. Na powrocie w tej pompie się ustawia, a parametry mamy, że w chwili obecnej jest trzydzieści siedem przecinek siedem na zasilaniu, a trzydzieści dwa przecinek siedem na powrocie, czyli ładnie otrzymujemy deltę pięć ustawioną. Przy temperaturze zewnętrznej sześć przecinek jeden stopnia Celsjusza. Tłoczenia osiemdziesiąt sześć, ssania cztery i pół. Zbiornik C W w tej chwili ma trzydzieści osiem i pół stopnia. Zaraz pompa przełączy się na grzanie ciepłej wody użytkowej. Powiem, że dużo pracowałem nad tą pompą, żeby ją tak ustawić, bo miałem problem z pompą obiegową, że P W M mi nie modulowało. Musiałem ją to ograniczać sobie w ustawieniach, a w końcu mi się udało to ogarnąć i mam teraz już modulację pompy obiegowej. Pompie obiegowej, y, to jest trzydzieści siedem procent. Jak przejdzie na grzanie ciepłej wody, to pompa obiegowa będzie miała sto procent pracy i tak działa ta, ta pompa sobie bardzo fajnie w tym momencie. Dziękuję, pozdrawiam.